Zająć się czymś innym i nie tracić czasu, to mi się przyda i wszystkim innym też, czy dlatego, że to jest po prostu buc. I rozróżnienie między bucem a, yy, a kimś, kto ci dobrze życzy i jest, ma trzeźwą ocenę po prostu, jest pierońsko trudne. Ja nie wiem, jak to rozróżnić i ja się już nie dowiem, chyba że ktoś jeszcze zadzwoni. Kto jeszcze nie dzwonił tutaj i powie na koniec coś mądrego. A jak nie powie, to zostaniemy z tym problemem sami, biedni, biedne misie. No, słuchacie kontestacji. Ktoś ma jeszcze okazję przez ostatnią minutę audycji. Kontestacja kropka com na Skype'ie albo dwa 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 sto dziewięćdziesiąt pięć trzy dwa jeden. Na czacie Chris powiada, ja bym założył, że buc bardziej prawdopodobne. No to jest prawda, ale co jak się pomylisz? I, i w, to w sumie to, to też niewielki problem. Gorzej będzie, jak założysz, że to zwykle nie jest buc, tylko ma rację, bo możesz tylko raz przestać, a kontynuować to... Nie, nie, to też bez sensu. To na końcu będzie, na samym końcu siara. To była cała wypowiedź, bo ucięło coś i więcej nie ma wypowiedzi. Bez sensu. Internet się popsuł. A w ogóle to ja chciałem powiedzieć, że ja nie mam parcia na szkło, bo na YouTube nie ma szkła, a ja robię tylko wszystko w internecie i nie chcą mnie do żadnego radia, telewizji, nigdzie, nigdzie, nikt mnie nie chce, nikt mnie nie lubi i nic mi nie wychodzi. I tak się więcej czuje człowiek, który jest zniechęcony. I trzeba coś zrobić na to. Dobra, na samym końcu będzie mówił czeskie filmy człowiek, tak się nazywa. Nie będzie mówił, bo się wyłączył. I to też mnie zniechęca, wszystko zniechęca. Siara jeszcze raz jest.
Kur...
Powiedział kur i znowu rozłączyło połączenie. Wszystko ci zniechęca. A blachy już nie odbieram po raz trzeci. Nic nie idzie, no. Dobra. Yy, to słuchajcie kontestacji, skończyła się godzina audycji. To była... No, co to było? To była lewatywa mózgu. Albo to był raport Martina. W Radiu Kontestacja na żywo. Słuchajcie tego. O, dobra, już wiem, kogo odbiorę. Kaszana na koniec zadzwoniła. No, ostatnia dzisiaj będziesz. Cześć.
Martin, nie narzekaj, bo ja ciebie zapraszałam do telewizji, to kręciłeś nosą, nosem.
Jak to? Ja się zgadzam. Weź mnie, weź mnie, bierz mnie.
No to chodź!
No to idę kiedy?
No mówiłam ci, przy najbliższej okazji, jak będziesz we Wrocku. Czekamy cały czas.
No to, to jadę, ale nie mam za co.
Słuchaj, ale słuchaj, bo ruszamy z takim czymś, co się nazywa Euro oczami blondynki. I to jest po prostu świetna okazja.
<laughs> O, dobrze. A ja nagrałem piosenkę o euro. No nie nagrałem, napisałem i teraz ją będę nagrywał. To może, może się ta spodoba.
No to widzisz, widzisz, można by się dogadać.
Ja myślę, że ta piosenka się ludziom spodoba, bo większość w ogóle nie wyczai ironii, która w niej jest. Ja wam mówię teraz po cichu, ona jest ironiczna, ale ludzie mogą się nie zorientować.
A co to jest ironia?
I na tym zakończymy naszą audycję. Dziękujemy. To była Kaszana. Pożegnaj się ładnie.
Do widzenia.
E, e, tak, i słuchajcie, co w czwartek o dwudziestej zero zero. Piszcie komentarze na w w w kropka kontestacja kropka com. Jedyne w sieci radio promujące wolność, absolutnie za darmo, utrzymujemy się z co łaska, więc co łaskujcie nas od czasu do czasu, jak się to komuś podoba, bo jak nie, to zniechęcimy się i pójdziemy sobie w cholerę. Dobranoc.
Albert! Wychodzimy!